Naszego kwiatka zaczynamy od tej brązowej części, czyli od magicznego kółka, tym razem z sześciu półsłupków. Mm, więc potrzebujemy brązowej teraz włóczki. To jest ciemniejsza włóczka, więc troszeczkę mniej widać. Ja pokażę dość powoli, mm, ale mm, no, mam nadzieję, że będzie wszystko tutaj dobrze widać. E, więc zaczynamy od magicznego kółka. Oplatamy sobie w ten sposób. Możesz sobie oczywiście zwolnić tą nitkę w ten sposób. Jeszcze raz. Czyli koniec bierzemy, oplatamy tu na dłoni w ten sposób i wokół środkowego, tak. Tu łapiemy kciukiem, a tę włóczkę sobie napinamy, przytrzymujemy tymi paluszkami. I teraz wbijamy się tu, chociaż czasami można też tu. Ma to znaczenie po prostu, tak jest mniej skręcone to magiczne kółko i łatwiej nam się zaciągnie, ale z kolei jest troszeczkę trudniejsze dla początkujących. No, ale myślę, że damy radę. I jak e, tutaj trzymasz sobie, żeby Ci się nie rozplątało, to zagarniamy i przeciągamy. Mamy coś takiego i robimy teraz jeszcze jedno oczko łańcuszka. Cały czas trzymamy i znowu od tej strony przeciągasz i masz takie oczko łańcuszka. E, oczywiście możesz próbować wiele razy, jeżeli pierwszy raz robisz, to naprawdę się nie stresuj. Mm, musisz po prostu wyćwiczyć to sobie, więc zrobić dużą ilość razy i to wszystko. Ok, więc teraz robimy sześć półsłupków w to kółeczko, co mamy na palcu. I półsłupek robimy w ten sposób, że wbijamy się pod te dwie niteczki. Tu zobacz, przytrzymuję sobie tym palcem trochę tą nitkę, to, ten, ten supełek po tamtej stronie. Zagarniamy znowu od tej strony, przeciągamy. Mamy dwie pętelki. Przez te dwie pętelki przeciągamy, czyli znowu od tej strony. To ważne, żeby to było od tej strony. I to jest nasz pierwszy półsłupek i pierwsze oczko. Teraz robimy drugi. Znowu tu przeciągamy. Mamy dwie pętelki i przez nie przeciągamy. Mamy już raz i dwa, to teraz trzeci robimy. Tu mamy dwie, przeciągamy. Mamy już trzy półsłupki. Tu przeciągamy, mamy dwie i przez to też. Cztery, pięć, sześć. Policzmy, czy mamy sześć. E, tych oczek, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I szóste jest tutaj takie malutkie, widzisz? Możemy zdjąć dla wygody. I to szóste jest, o, tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć, tak? I teraz, zanim zaciągniemy kółeczko, możesz sobie spróbować włożyć tu znacznik w to pierwsze oczko. Będzie Ci łatwiej później je odnaleźć.
Hmm. O, tutaj, dobra? W to pierwsze oczko, czyli tu jest taka poprzeczna niteczka, to jest to pierwsze oczko. I zobacz, teraz łatwo policzyć. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Wracamy naszym szydełkiem i teraz zaciśniemy to magiczne kółeczko. Magiczne kółeczko zaciskamy w ten sposób, że ciągniemy o, za tą nitkę. Jak byłoby Ci ciężko, to tu sobie troszeczkę pociągnij najpierw. I zaciągamy. I teraz, żeby zamknąć nasze kółeczko, czasami robi się w spirali i robimy po prostu dalej kolejny rząd. Tutaj będziemy zamykać nasze rzędy oczkiem ścisłym. Oczkiem ścisłym akurat w tym przypadku zamkniemy w pierwsze tutaj to oczko. Czyli tu sobie możesz troszeczkę poluzować, wyjmujemy ten znacznik i tu, gdzie był znacznik, się wbijamy, przeciągamy nitkę i przeciągamy jeszcze przez to, bo robimy oczko ścisłe. I zaciągamy, bo to oczko ścisłe, czyli to tutaj ma być możliwe najmniejsze, żeby nam się nie pomyliło, tak? I mamy nasze magiczne kółko skończone. Ono się składa z raz, dwa, trzy, cztery, pięć i szóste jest tu, gdzie oczko ścisłe zrobiłyśmy, tak? Sześć oczek i sześć półsłupków. No to możemy przejść do drugiego rzędu.